Siemanko, siemanko, dzisiaj odbierzemy sobie nagrody za FUT Champions podczas Ligi Hiszpańskiej. Wbita ranga piąta, standardowo, także tutaj <laughs> bez rewelacji. Tym składzikiem sobie FUT Champions rozegrałem. Oczywiście nowe twarze to Robert Lewandowski i Cancelo. Robercik w 19 meczach 12 bramek, 4 asysty, całkiem nieźle. Powiem wam szczerze, że bałem się troszeczkę, że będzie trochę klocowaty, ale się okazuje, że ten dribbling, jeśli damy oczywiście motorniczego, wygląda naprawdę dobrze. Lepiej gra się tym totsem niż tym totsem na przykład z poprzednich wersji gry, gdzie troszeczkę gorzej to wyglądało. No strzały ma kosmiczne, tutaj akurat nawet nie trzeba jakoś tam specjalnie się wysilać, żeby <laughs> Robert strzelił tego gola. Z pola karnego praktycznie wszystko kończył. Czasami używałem mocnych strzałów, które są również bardzo przydatne. Czasami o nich zapominałem, strzelałem po prostu normalnie i praktycznie wszystko wchodzi. Oczywiście główki również warto wykorzystywać Robertem i z rzutów rożnych na przykład celować właśnie na niego. Bardzo często takie wrzutki kończył bramkami. W tym tygodniu mamy dodatkowe nagrody za ligę weekendową podczas właśnie ligi weekendowej La Ligi. Tutaj EA Sports za wygrane mecze dawało nam jeszcze dodatkowe paczuszki, na przykład 5 piłkarzy 85, 10 piłkarzy 84, 20 piłkarzy 83 i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście można było wygrać też Fekira za 13 zwycięstw. Niestety mi się nie udało, ale sporo paczuszek jeszcze będziemy mogli otworzyć właśnie na tym odcinku. Tak więc ja szybciutko jedno zwycięstwo oddam jakiemuś szczęśliwcowi, który za darmo otrzyma właśnie wygraną, tak żebyśmy mogli przejść sobie do odbierania nagród. Tak więc dajcie mi sekundkę i za chwileczkę otwieramy nagrody. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc mamy to, ranga piąta, zwycięstwo oddane i oczywiście dwa player picki z La Ligi. No kogo chciałbym trafić? No przede wszystkim kogoś z Barcelony, na przykład João Felixa, Gundogana jeszcze nie mam, no i oczywiście panie z Barcelony, pomocniczki oczywiście dwie, no ale będzie mega, mega ciężko trafić takie karty, ale chociaż żeby jedna taka przydatna karta do składu, na przykład Araujo, zmieściłby mi się do składu idealnie. Także mamy dwa strzały, otwieramy. Pierwszy player pick z Ligi Hiszpańskiej. No i mamy tutaj oczywiście standardowo Dovbyka Savio i Unaia Simona. Ten Dovbyk raczej nic nie kosztuje. Savio najwyżej oceniony, także po prostu jego wezmę, ale obawiam się, że w drugim piku również może się pojawić. Także mam nadzieję, że ten drugi pik będzie troszeczkę lepszy. Otwieramy. I co tym razem?
Jest Camavinga! Jest Camavinga, także to jest akurat bardzo dobry traf. Nie wiem, ile kosztuje na rynku w tej chwili, aczkolwiek Camavinga, z tego co słyszałem, bardzo dobrze się spisuje w pomocy, także no słuchajcie, myślę, że jest dobrze, myślę, że jest dobrze. Oczywiście bierzemy tego Camavingę i za chwileczkę sobie sprawdzę, ile on kosztuje na rynku. No dobra, Camavinga może nie jest bardzo drogi, kosztuje jakieś 200 tysięcy monet na tą chwilę na pececie, ale myślę, że to i tak jest dobry traf. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, co u was wyleciało, a teraz zajmijmy się paczkami. A więc pierwsza paczka za FUT Champions, paczka wymienna dwóch rzadkich 85+. No fajnie byłoby tutaj trafić jakiegoś totsa. No ale niestety <laughs> nie udało się. Jest Chorwacja, SP, to pewnie będzie Luka Modric i to niestety jest pojedynczy walkout, także karty 87 kosztują jakieś 6000 monet w tej chwili, także tutaj zarobimy w sumie jakieś 10 tysięcy monet za tą paczkę. To teraz kolejna paczka wymienna, paczka rzadkich zawodników za FUT Champions, no i tutaj czy będzie chociaż walkout? Anglia, PO, Tottenham, czyli nie będzie walkoutu, to jest pani Neville, jeśli pamiętam 84 overalla, także tutaj z tej paczuszki raczej nic nie zarobimy. No i trzecia wymienna paczka za FUT Champions, paczka Ultimate. Czy będzie walkoucik? Zobaczmy, na pewno nie będzie Totsa. Są Włochy, bramkarz, czyli Donnarumma. Jest Donnarumma, jest podwójny walkout. Kto tam jeszcze wyjdzie z Donnarummą? Jest Kimmich, 88, 87. Myślę, że jakieś niecałe 20 tysięcy za tą paczkę. Może jeszcze coś w środku będzie. Może jakiś Mendy złoty, który kosztuje 10 tysięcy na rynku, ale niestety nie widzę. Także myślę, że w sumie niedużo zarobiliśmy na tym FUT Champions. Nie było żadnej karty specjalnej w tych paczkach, ale mamy jeszcze sporo paczek niewymiennych, także zaraz sobie je otworzymy. Może zacznijmy od tych dwóch piłkarzy 85. Tutaj jest paczka już niewymienna. No i niestety tutaj walkoutu nie ma. Jest Norwegia SPO, to wiadomo, że to będzie Odegaard, ale to też jest podwójny walkout. I tu mamy jeszcze Kobela 87, czyli 2 razy 87. Kolejna paczka czterech rzadkich 84+. No i niestety tutaj również bez karty specjalnej, bez Totsa. Mamy tutaj... <laughs> To raczej chyba nawet nie jest... Nie, to nawet nie jest walkout. Także pani Dali wyrzucimy pięciu rzadkich 84+. No może tutaj odda. No niestety, znowu nic niebieskiego, znowu Chorwacja SP, czyli znowu Luka Modric i to będzie wszystko w tej paczce. Także tutaj tylko jeden walkoucik. Kolejna konkretna paczuszka pięciu rzadkich 85, także mam nadzieję, że tu w końcu na niebiesko się zapali. No nie, znowu nie tym razem. Tym razem to nie będzie Odegaard, tylko pani Reiten z Chelsea. I to jest 88 i jeszcze jeden walkoucik nas tutaj za chwileczkę przywita. Kto to będzie? Może Haaland, może Rodri, 89, czyli tutaj foderowo całkiem, całkiem spoko, aczkolwiek cały czas polujemy oczywiście na te wyżej ocenione karty, te niebieskie. Mam nadzieję, że w następnej paczce się uda. Tutaj mamy trzech rzadkich 85, także może tym razem coś na niebiesko. Jest, mamy w końcu Totsa. Anglia, SP, Jezus Maria, myślałem, że to będzie Real Madryt, a to jest chyba brat Bellinghama. Kurczę, no, <laughs> co za troll. Słuchajcie, no nie ma oryginalnego Bellinghama, ale mamy przynajmniej Bellinghama tańszego na pocieszenie. Ta karta wygląda całkiem spoko, ale przez sekundę myślałem, że to będzie właśnie ten Odegaard. Przepraszam, ten Bellingham, no ten już spadł z ceny, z tego co widzę, kosztuje 75 tysięcy monet, także bardzo tanio. Ale słuchajcie, ta karta wygląda naprawdę całkiem spoko, do tego ma strzały finezyjne. Nawet całkiem fajny pomocnik i strzeli bramkę, i dobrze poda, i nawet przechwyci piłkę od czasu do czasu, także wygląda całkiem spoko, ale serducho mi <laughs> zabiło mocniej przez sekundę. Słuchajcie, trafiam tak dużo duplikatów, że uznałem, że wrzucę te duplikaty po prostu w bohatera pika jednego z czterech do wyboru, także zrobimy go sobie na koniec filmiku, ale przejdźmy jeszcze do paczek. Mamy tutaj za FUT Champions jeszcze dwie konkretne paczuszki, 20 piłkarzy 83 i 10 84. Zacznijmy od tej 20 piłkarzy 83+. Mam nadzieję, że coś ciekawego poleci. Czy będzie TOTS? Niestety nie. Francja, bramkarz AC Milan, czyli to będzie Mike Maignan. To jest podwójny walkout, także będzie jeszcze jakaś karta razem z Mike'iem. Kto to będzie? No na pewno <laughs> nie TOTS. To jest pani Sandra Panos. 2 razy 87. No niestety, z tej paczuszki liczyłem, że będzie troszeczkę lepiej, ale wyszło na to, że po prostu sam foder i to taki nawet nie najlepszy. Także przepalę te duplikaty i otwieramy ostatnią paczkę, a potem bohatera. Duplikaty przepalone i została ostatnia paczka 10 rzadkich 84. No liczę, że chociaż jeden tocik tutaj poleci. Jest! Mamy coś niebieskiego. Hiszpania. Bramkarz. No nie. <laughs> Chyba jeden z najgorszych toców. A nie, to jest podwójny walkout. To jest podwójny walkout. Jeszcze poczekajcie, jeszcze może coś wyjść. Miejmy nadzieję coś dobrego. Kto to jest? Alex Garcia. Aha, czyli 60, 92 i 90. Ale słuchajcie, podwójny walkout. Może nie najlepszy, jeśli chodzi o wartość na rynku, ale przynajmniej poleciały dwie niebieskie karty z jednej paczki, także całkiem, całkiem spoko. No i przynajmniej mamy duplikaty, żeby przepalić się w ostatnim składzie na bohatera. No i mamy to, ostatni składzik o bohatera. Tutaj już mamy bohaterów Golazo, których możemy trafić. Oczywiście karty FUT Fantasy też są. I jeszcze z karty z Ligi Mistrzów, także sporo tego foderu, ale może trafi się jeden rodzynek, który przyda się do naszego składu. Także otwieramy na koniec filmiku. Mam nadzieję, że coś dobrego trafimy. Zobaczmy. O, proszę bardzo, mamy Al-Owariana. Ta karta akurat, z tego co wiem, jest całkiem, całkiem dobra. Nie wiem, jaka jest cena na rynku, ale tak czy siak go biorę, bo słuchajcie, <laughs> pozostałe karty pozostają wiele do życzenia, ale Al-Owarian wygląda naprawdę spoko. Co prawda ma tylko dwa playstyle z plusem, ale jest to strzelec finezyjny i szybkość, czyli naprawdę porządne, porządne rzeczy. Na pewno sobie go wypróbuję, dam go na ławeczkę.
Chociaż z tego co widzę, strzelanie przydałoby się troszeczkę poprawić. Tylko 91 wykończenia, siła strzału 84. No ale słuchajcie, ta karta głównie służy raczej do tego, żeby na skrzydełku zrobić przewagę i po prostu przedryblować przeciwnika, podać do napastnika, który o wiele lepiej strzela. No ale słuchajcie, myślę, że ta karta jest ok. Jeszcze tylko rzucę okiem, ile ona kosztuje na rynku. No słuchajcie, 400 tysięcy ponad, niecałe 500 tysięcy. Myślę, że jest spoko, jeśli chodzi o tego pika, którego i tak zrobiłem za darmo ze wszystkich duplikatów. Zapraszam jutro na live'a około 15. Zaczynamy. Odbiorę wszystkie nagrody za architekta, którego już skończyłem, ale jeszcze czekam sobie z odbiorem nagród właśnie na live'a na jutro. Także zapraszam wszystkim. Przy okazji na Discorda również zapraszam, tam gadamy sobie o FIFA, o składach, chwalimy się swoimi trafami. Link macie w opisie tego filmu, a na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.